Dzień dobry moi drodzy, z tej strony MaikelB i dziś zaprezentuję wam nowy odcinek z powracającej serii na kanale Jungle Tier List. Jest to, moi drodzy, seria oparta na wspólnej analizie wprowadzanych zmian, które Riot dodaje do swojej rozgrywki, a my to wszystko analizujemy i na podstawie tych zmian wprowadzamy wszystkie postacie do aktualnego rankingu, który jest akurat idealny do wbijania dywizji bądź unikania danego konkretnego bohatera. Także bez przedłużania zapraszam do materiału. Zanim to się jednak wydarzy, standardowo rzućmy szybko okiem na szczegółowy opis patcha dwanaście kropka dwa, tak aby dokładnie wiedzieć, co Riot uaktualnia w swojej rozgrywce w danym momencie i standardowo co odcinek macie tutaj podsumowującą grafikę wszelakie zmiany. Mógłbym dodać od siebie, że jest to naprawdę obfity patch pełen szczegółów, bo są tutaj zmiany systemowe, jeżeli chodzi o runy, przedmioty, wzmocnienia standardowo i osłabienia bohaterów, nawet nowy bohater, jaką jest Zeri, także patch jest naprawdę interesujący i zacznijmy sobie od samego początku, czyli od nowej bohaterki. Jak sami wiecie, nowy bohater jest już aktywny od chyba dnia wczorajszego, w chwili kiedy to nagrywam. Jakoś tutaj nie będę się mniej więcej urozmaicać czy omawiać tej postaci, bo jeszcze nie wiem, na co ją stać, także sobie teraz ten element pominę. Jeżeli chodzi tutaj o rework Janny, wiecie, ja będę tylko i wyłącznie przytaczał postacie, które mnie naprawdę interesują, jeżeli chodzi o dżunglę. I tutaj pierwszą postacią, która mi przychodzi na myśl, jest oczywiście Nocturne, który ma, nie wiem dlaczego, zwiększony przyrost zdrowia oraz zwiększone skalowanie obrażeń. Nocturne był po prostu wyśmienitym herosem, który nie miał zasadniczo żadnych problemów. A mimo to Riot go buffuje na skalowanie się z obrażeniami, plus jeszcze przyrost zdrowia. Ja tam nie wnikam, ale szczerze Nocturne chyba tego nie wymagał, bo większość walk naprawdę wygrywał, radził sobie świetnie, jeżeli chodzi o ganki, dlatego uważam, że Nocturne jest jednym z topowych dżunglerów w aktualnym momencie i warto nim na przykład grać, bo nawet widzicie, że mimo tego, że jest O P, jeszcze te buffy dostaje. Jeżeli chodzi o następną bohaterkę, mamy tutaj najbardziej spektakularnego dżunglera sezonu dwunastego, czyli Qiyanę. Postać dosyć specyficzną, dosyć trudną, ale zasadniczo nie rozumiem tego, dlaczego Riot tak bardzo symbolicznie tą postać nerwi. Podstawowa regeneracja zdrowia zmniejszona o półtora punkta, brzmi to ciekawie, ale zasadniczo nic to nie zmienia, oraz czas utrzymywania się strefy ścieżki trawy jest zmniejszony o pół sekundy. Szczerze mówiąc, to są zmiany, które dotyczą głównie mida, tak jak zresztą widzicie tutaj na grafice. Natomiast w dżungli to nic się nie odczuje, także Kijanka do tej pory jak była O P, tak jest O P. Także uważam, że też ją warto wybierać. Jeżeli ktoś poszukuje maina albo specyficznej postaci, to jest to naprawdę idealny wybór. Jeżeli chodzi o zmianę Rengara, mógłbym tutaj powiedzieć, że Rengar otrzymał takiego bardzo małego reworka. Teraz w momencie, kiedy Rengar jest niewidzialny, jest w stanie przeskakiwać za pomocą swojej pasywy do przeciwników. Chodzi tutaj o to, że hemtechowy Drake, kiedy otrzymujemy tą mapę, która nie dostarcza żadnych krzaków, Rengar był po prostu bezużyteczny, bo nie wykorzystywał swojej pasywki. Teraz w chwili, kiedy wprowadzana jest właśnie zmiana na R C, że w momencie, kiedy jest niewidzialny, może przeskakiwać, to myślę, że na przykład z taką Senną może się genialnie kombować. Bardzo ciekawa zmiana, jeżeli chodzi o O T P-ków dla tej postaci.
Następnym bohaterem, jaki tutaj przychodzi mi na myśl, to jest oczywiście Shen, który otrzymuje zmniejszone obrażenia na swojej umiejętności Q. Nie jest to zabieg bez powodu wykonany, z tego też powodu, że w zeszłym patchu teleportacje dostały sporego nerfa, bo nie możemy teleportować do każdego miniona, do jakiejś tam, wiecie, chorągiewki Jarvana i tak dalej. Przez to Shen w momencie, kiedy posiada teraz szósty poziom, może być tak naprawdę darmowym teleportem do jeszcze waszego sojusznika, co daje shielda, i przez to właśnie Shen stał się postacią dominującą. W okresie tej szóstej do czternastej minuty może praktycznie wygrać, dlatego nerfią jego obrażenia, czy jakiekolwiek tam, wiecie, skalowanie się z tą umiejętnością, żeby po prostu ukrócić jego zabieg, czy jego dominację na mapie. Jeżeli chodzi tutaj o kolejne aspekty, bardzo bolesny nerf na papierze, mam wrażenie, że nie jest to odczuwalne, jeżeli chodzi o maina tej postaci, mowa oczywiście o Talonie. Zmniejszone skalowanie obrażeń zadawanych potworom na swojej umiejętności W aż o dwadzieścia pięć procent. Powiem wam tak, ta postać robi wokół siebie szum, dalej będzie O P, bo sama Diana dostała nerfa kiedyś o pięćdziesiąt procent i to zróżnicowało jej cleara o jakieś dwie, może trzy sekundy. Mam wrażenie, że na Talonie będzie identyczna sytuacja, więc mimo tego, że ten nerf jest wow o dwadzieścia pięć procent, to Silvery złapią się za głowę, powiedzą nie no, ta postać jest już do śmieci. A typowy diament powie, a spoko, będzie mniejszy pick ratio, ja częściej będę mógł go wy-, wybierać. Także moim zdaniem jest to naprawdę dalej świetny dżungler, który stał się nie tylko i wyłącznie dominatorem poprzez mobilność, ale również poprzez obrażenia. Kolejnym bohaterem jest tutaj Volibear, który otrzymał takie drobne zmiany. Volibear świetnie dopasował się do mety poprzez wykonywanie czy używanie swojego drapieżnika naprzemiennie z tym hunterem, który skraca czas odnowienia danych przedmiotów, które używamy. No i ta postać otrzymała zwiększony przyrost podstawowych obrażeń od ataku. Brzmi to naprawdę sensownie, bo o pół punkta na tam, wiecie, piętnastym, szesnastym poziomie fajnie się kombuje i mnoży. Natomiast E otrzymało skrócenie czasu odnowienia o te dwie sekundy, więc możliwe, że Volibeara częściej będziemy widzieć pod A P, ponieważ nie wiem, czy wiecie, Volibeara meta jest również taka, że jak maksujemy E i budujemy go pod full A P, to zasadzamy taką bułę za sześćset obrażeń. Co sądzę o Yasuo oraz Yonie? Ja wiem, że zwiększone skalowanie obrażeń na obydwu postaciach brzmi naprawdę interesująco, ale powiem wam tak, Immortal dostał nerfy, to Riot stwierdził, że musi coś zbuffować dla tych postaci, żeby się wszystko wyrównało. Dlatego te postacie dostały wzmocnienia, bo głównie go najczęściej budowały. Jeżeli chodzi tutaj o ostatni aspekt, jest to Z, zmniejszenie skalowania obrażeń podstawowych na R C. Brzmi to sensownie, chociaż mam wrażenie, że to bardziej dotyczy mida niż dżungli. Dlaczego Z otrzymał nerfa na trzydzieści pięć procent obrażeń od ataku na R C, a Qiyana tylko i wyłącznie W sumie na regenerację dostała nerfa. Jest to naprawdę ciekawy zabieg, którego do końca nie rozumiem, bo Qiyana dominuje absolutnie wszystko na wyższym progu rankingowym, a Zed jest taką postacią, która jest pikowana raz na jakiś czas i ma czterdzieści siedem do czterdziestu dziewięciu procent win ratio. Bardzo ciekawy zabieg ma tutaj miejsce, nie do końca rozumiem, dlaczego twórcy gry buffują postacie, które mają pięćdziesiąt jeden procent, a takiego Zeda, który ma ledwo co czterdzieści siedem nerfi aż o taki procent na R C. Jest to dziwne i tutaj nie będę tego przedłużał, od razu skupię się na przedmiotach, żeby nie przedłużać tego cennego materiału. Zmora Licza jest to pierwszy przedmiot, który otrzymuje całkiem ciekawe zmiany. To są zmiany typowo nerfobuffowe, czyli nerfimy coś kosztem czegoś i nerfią tutaj obrażenia, w sensie od ataku aż o siedemdziesiąt pięć procent, ale buffują za to moc umiejętności oraz przyspieszenie umiejętności. Jest to przywrócenie stanu pierwotnego tego przedmiotu, bo w sezonie tam wiecie dziesiątym, jedenastym początkowo ten przedmiot był składany praktycznie na każdym magu i chyba Riot Games stwierdziło, że w sezonie jedenastym lekko zmodyfikuje to, bo być może jest to dodatkowy element czy dodatkowy atut w naszym ekwipunku, jednakże to nie poskutkowało tym, jak miał na myśli. Zostały stworzone nowe zupełnie mety, które totalnie zniwelowały działanie tego przedmiotu, dlatego Riot postanowił, że go trochę poruszy, zmieniając jego przepis, zmieniając jego przyspieszenie umiejętności, czy chociażby czasy odnowienia czaro ostrza. Kryształowy kostur Rylai to kolejny przedmiot, który należy też do tych zapomnianych przedmiotów, co Lich Bane wspomniany przed sekundą. Jest to przedmiot, który dostarczał bardzo mało i kosztował bardzo dużo. Pozostałe przedmioty, tak jak wiecie, Demonik, jakiś Cosmic Insight i tak dalej, kosztowało znacznie mniej i dawało wiele większych efektów, które magowie wykorzystywali, rzecz jasna. I teraz w tym przypadku Riot stwierdził, że przedmioty zapomniane też zostaną powoli wprowadzone do mety, dlatego stwierdzono, że kryształowy Rylai zostanie zbafowany poprzez zdrowie, poprzez koszt skompletowania o te kilka stóweczek, ale znerwimy mu moc umiejętności. Brzmi to sensownie, bo rylajki nigdy nie składaliśmy na drugie, trzecie zestawienie, tylko budowaliśmy je zawsze pod koniec, na wiecie, jakimś Malzaharze, na jakimś Amumu, może na jakimś Kassadinie od czasu do czasu się pojawiał, także brzmi to sensownie i być może faktycznie ci średni magowie albo wytrzymali wspierający będą to budowali coraz częściej. Turbochemiczny pojemnik to też również przedmiot, który został zaktualizowany, jednakże mam wrażenie, że ta aktualizacja jest drobnym nerfem. Jest to przedmiot, który dostał nerfa ze względu na to, że powstawała jakaś meta Akali pod tanka, która ciągle się poruszała i zadawała obrażenia wszystkim, przez co jeszcze częściej mogła zadawać obrażenia dodatkowe. Dlatego Riot stwierdził, że tankowanie bierne dostanie aktualizację i te ładunki obrażeń zostaną jakby przystosowane do tego, że zyskujemy pięć ładunków teraz za każde zadane obrażenia przeciwko potworom i bohaterom, a kiedyś to również działało na minionkach, na roślinkach czy chociażby na wardach. Brzmi to sensownie i taką akalkę na pewno to ukróci. Jednym z ostatnich elementów naszego odcinka jest oczywiście dżungla, która nie do końca jest zbalansowana tak, jak być powinna. Mowa tutaj w szczególności o nowych Drake'ach, które zostały wprowadzone w sezonie dwunastym, a zasadniczo w presezonie. I chodzi tutaj o Chemtecha oraz o Hextecha.
Za każdym razem, kiedy zdobywamy duszę hemtechową, to nasza postać staje się tak jakby zombiakiem pośmiertnie, przez to może zadawać obrażenia. I w chwili, kiedy my jesteśmy tak jakby zombiakami, jesteśmy za O P i Riot stwierdził, że to trochę znerfi, czyli otrzymamy teraz mniej podstawowego oraz dodatkowego zdrowia na tej tak jakby formie zombiaka oraz w chwili, kiedy umieramy i stajemy się tym zombiakiem, będziemy nim na krótszy czas. Zamiast czterech sekund będzie to na trzy sekundy. Ta sekunda może mieć naprawdę duże znaczenie, bo w ostatnich walkach z Soulem, to nie oszukujmy się, Soul pojawia się dopiero w minucie minimalnie dwudziestej czwartej, jeżeli drużyna przeciwna oczywiście posiada tam cztery smoki. Dlatego myślę, że ta sekunda może mieć naprawdę duże znaczenie, zwłaszcza w ostatnich walkach drużynowych. Jeżeli chodzi zaś tutaj o hemtechowego Rifta, za każdym razem, kiedy pojawia się na mapie niwelacja tych wszystkich krzaków i pojawiają się kałuże, to w momencie, kiedy wchodzimy w tą kałużę, to kiedyś po półtora sekundy znikaliśmy, a teraz ten kamuflaż powstaje po dwóch i pół sekundach. Hemtechowy ma największe znaczenie, bo jeżeli gracie przeciwko tankom, to nie jesteście w stanie ich powstrzymać, a z tym Drake'iem będziecie mogli w znacznym stopniu mieć ułatwione zadanie. Wiadomo, to jest szczegół, dwa procent, ale zasadniczo Divine też kiedyś z dziesięciu procent otrzymał buffa na dwanaście procent i do tej pory powstała meta Divine'owa, która jest niezmienna od dosłownie kilku miesięcy. Przy Drake'u Hextechowym tutaj jest niewielka informacja na temat znerfienia tak jakby duszy hextechowej smoczycy. W momencie, kiedy uderzamy jakąkolwiek postać w formie autoataku czy umiejętności, to tak jakby kolejne postacie za tym herosem czy za tym celem, który uderzamy, otrzymują taki jakby efekt nieuchronnych piorunków. Jeżeli ktoś orientuje się, czym był Kosa Static, taki przedmiot, no to właśnie to jest identyczny efekt i on otrzymuje właśnie nerfa. Także myślę, że to też jest ciekawe, no bo nowość niestety była za mocna, dlatego Riot postanowił, że to znerfi. Ostatnim elementem, na którym się skupię, jest to oczywiście runka zabójcze tempo, słynne Lethal Tempo i ono jest tak silne, że we wczesnej fazie gry każda postać typu Trundle, Warwick czy chociażby jakiś inny Xin Zhao dominował każdego z góry do dołu, dlatego ta runka na początku otrzymuje nerfa w postaci znerfienia o trzy procent, natomiast w przyszłości dostaje to takiego lekkiego buffa na poziomach jeden piętnaście, dlatego na początku jest to znerfione o trzy procent, ale tak jakby w środkowym czy późnym etapie gry jest to zbuffowane o dwa procent, także jest to całkiem ciekawe. Na postaciach na dystansie też to również jest jakby zbalansowane, że kiedyś to była taka jedna stała statystyka siedem, a teraz jest od pięciu do dziewięciu na poziomie jeden dwanaście. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten cały patch. Także przejdźmy od razu do wspomnianej na samym początku tier listy bohaterów. Na samym dole naszego rankingu odnajdziemy tier D składający się z kompletnie bezużytecznych postaci, których nie warto moim zdaniem wybierać swoje rozgrywki rankingowe w dżungli, bo naprawdę możecie na tym sporo stracić niż wygrać. I tutaj wymienię to z kilku powodów. Po pierwsze, większość bohaterów ma praktycznie problemy z pierwszym clearem. Większość postaci w mecie radzi sobie z całą, dosłownie całą dżunglą w okolicach trzeciej minuty piętnastej A K dwudziestej sekundy. Natomiast większość z tych bohaterów to wyczyści trzy kampy i praktycznie nie ma połowy zdrowia, albo nie wie, co ma ze sobą zrobić, bo została zdominowana.
Z drugiego powodu też wszystkie postacie nie wpasowują się totalnie w metę aktualnych run, aktualnych przedmiotów mitycznych, dlatego uważam, że no, są od razu na stratnej pozycji i nie warto ich wybierać. Jeżeli ktoś chce się zabawić na jakimś normalku, na jakimś flexie, to proszę bardzo, ale ja osobiście odradzam tego wybierać solo kolejkowych rozgrywkach, bo moim zdaniem nie warto. Także tak się prezentuje tier D, a my idziemy do wyższego tieru. Następny tier naszego rankingu pozwoliłbym sobie nazwać tierem wymysłu dla społeczności, ze względu na to, że jest tutaj naprawdę duża ilość postaci, która albo była kiedyś w mecie, albo są to typowe postacie na solo kolejkę, które działają na naprawdę niskim progach dywizji. Głównie jest to przedział oczywiście Irona do Platyny, także nie polecam tych postaci wybierać na wyższe progi, bo naprawdę nie może wam to oddać. Z tego też powodu, że każda postać, która dostaje od samego początku, jest na przykład zero dwa, zero trzy i tak dalej, nie ma szansy na żaden możliwy comeback, z tego też powodu, że jeżeli Master zrobi trzy zero, Shyvanka zrobi trzy zero albo Twitch, może wykierować gierkę jeden na dziewięć. Natomiast jeżeli zrobimy zero trzy, nie mamy absolutnie żadnej szansy, bo przeciwnicy są na, na żarci, a my nie mamy praktycznie żadnego damage'a. Znajdują się tutaj również postacie, które kiedyś były w mecie, albo są to mety kompetytywne, bym powiedział, czyli mówimy tutaj o Talii oraz o Shenie. Postacie w miarę możliwości w zeszłym roku widzieliśmy kilkukrotnie, na na przykład nawet Jankosie, który grał pod Capsa, tym Shenem. Natomiast teraz ten nerf na Q trochę spowodował osłabienie jego dominacji we wczesnym etapie, także nie polecam tego wybierać, jeżeli chodzi o rozgrywki solo kolejkowe, bo tam trzeba pod kogoś grać. Natomiast również są tutaj postacie, które są wymysłem Riotu oraz społeczności. Mowa tutaj o Garenie oraz o Zedzie. Zed jest oczywiście wyborem Riotu, czyli twórców gry, natomiast Garen jest wymysłem, bym powiedział, po prostu społeczności, bo ma, miał genialną spiralę, która niszczyła raptory i golemy, dlatego to miało jakieś prawo bytu. Natomiast jeżeli chodzi o reworki, są tutaj herosy, które oczekują na reworki, które może nadadzą tym postaciom drugie życie, czyli mowa tutaj o Udyrze, którego rework już został zapowiedziany, oraz o Skarnerze, na którego ja osobiście głosowałem w głosowaniu do reworka postaci, bo jest on naprawdę bezużyteczny jak na ten moment. Także idźmy dalej. Na samym środku naszej tier listy dżunglerów możemy odnaleźć tiery, które najczęściej nazywam tierem sytuacyjnym, ze względu na to, że znajdują się tutaj postacie, które odpowiednio dobrane kontrują idealnie przeciwnika bądź bohatera w Champion Seleccie. Jeżeli chodzi tutaj również o te wybory, serdecznie polecam je praktykować, jeżeli chodzi o T P-kowanie ich, bo te postacie mają naprawdę duży potencjał, duże obrażenia, tylko trzeba je znać na wylot, jeżeli chcemy grać przeciwko każdemu. Dodam również fakt, że każda postać ma swój jakby okres, w którym czuje się najlepiej, dlatego kiedy nie wykorzystamy tego okresu, albo po prostu tego całego czasu, pod który gramy, no to niestety możemy już być na pozycji przegranej. Jeżeli chodzi tutaj o takie przykłady, to taką Eliską, Nidalką czy chociażby Ewelinką gramy po dwa przeróżne zestawy. Eliską i Nidalką gramy po to, żeby zdominować przeciwnika już od dosłownie pierwszej minuty meczu, inwajdując go bądź stać czy kampiąc w jego lesie. Natomiast Ewelinka ma odwrotność, im później tym lepiej. Dlatego uważam, że tego typu herosy Też dostały trochę po kościach ze względu na to, że teraz panuje meta drapieżnika albo Lethal Tempo. No i pod te herosy nie da się tego grać. Eliskę można spraktykować może pod Lethal Tempo, ale nigdy takiej Eliski nie widziałem, także jest jak jest. Jeżeli chodzi o pozostałe czempiony, gramy tutaj stricte pod drużynę, wybieramy sobie jakąś Sejuani, jakiegoś między innymi Jarvana, czy chociażby Warwicka z może jakimś Olafikiem albo Doktorem Mundo, ponieważ są to postacie, które idealnie rozpoczynają walkę jako pierwsi, ale potrzebujemy drużyny, żeby domknąć całą walkę drużynową, cały teamfight na swoją korzyść. Także taka Lilia też również tutaj bym powiedział pasowała, bo ona może rozpocząć walkę z Erki, tak samo Sejuani czy chociażby Jarvan. To idealne postacie inicjujące, które nawet się kombują z jakąś Orianną, Syndrą czy chociaż takimi innymi bohaterami. Natomiast uważam, że na solo kolejce nie do końca to może działać, no bo wiadomo, tam coraz rzadziej mamy tak naprawdę drużynę, która ze sobą współgra, a nie się wyzywa nawzajem. Kolejnym bohaterem jest tu również Fiddlestick, który jest jaki jest, ale jeżeli złożymy naprawdę antyheala, to ta postać bardzo mało się leczy. Poza tym ta postać potrzebuje jakby postaci w przeciwnym teamie, które nie posiadają dużej ilości stunów, ponieważ wtedy się leczymy, a jeżeli gramy przeciwko jakiemuś Warwickowi czy Sejuani, no to może być po ptokach, bym powiedział. Natomiast elementem ostatecznym jest tutaj Ivernik i powiem wam tak, jeżeli nie gramy żadnego duo queue pod swojego midlanera bądź jakiegoś A D carry, to Iverna nie ma sensu brać, bo Ivern jest wyśmienity na wysokim progu rankingowym, gdzie każdy ogarnia, natomiast na niskim progu rankingowym no dosłownie ciężko odnaleźć jakiegoś teammate'a, który naprawdę wyśmienicie gra i jest w stanie wykierować rozgrywkę jeden na dziewięć. Także tak się prezentuje tier B, a my idźmy dalej. Prawie że na samym szczycie naszego rankingu odnajdziemy tier A, który składa się z postaci alternatywnych dla naszego tieru S, najwyższego tieru, który za chwilkę wam omówię. Jeżeli tutaj, drogi widzu, poszukujesz jakiejkolwiek postaci, która jest naprawdę wyśmienita na rozgrywki rankingowe i jest naprawdę rzadko pikowana, to w tym tierze na pewno cokolwiek znajdziesz dla siebie, co cię usatysfakcjonuje. Jeżeli chodzi tutaj o takie typowe podsumowanie, to mógłbym powiedzieć tak. Talon, mimo tego, że dostał nerfa, jest to nerf według mnie czysto teoretyczny. Co prawda lekko na papierze ta postać radzi sobie znacznie gorzej, ale uważam, że kilkusekundowa zmiana cleara i tak tutaj nic nie zmieni, ponieważ jest to zadawany damage przeciwko potworom, a nie przeciwko bohaterom. Także jak i tak się nafidujemy, zdobędziemy trzy cztery przedmioty, klikamy R-kę, przeciwnik dosłownie znika. Znika jak nasz Talon na R C. Jeżeli miałbym tutaj podsumować Shaco, to wybór Hail of Blades naprzemiennie z Krytem oraz Lethality jest tutaj znakomity dla tieru A, bo jest to naprawdę postać, która co chwila znika i jednocześnie pojawiając się zadaje kryta za dwa tysiące. Natomiast jeżeli mielibyśmy oceniać Shaco pod A P, dałbym mu jakiegoś tier C, tier B, bo to naprawdę jest ciężkie, jeżeli chodzi o rozgrywki solo kolejkowe. Na Alei też bardziej taki Shaco działa pod A P.
Natomiast Ekko sam w sobie jest wyśmienity, genialnie się skaluje, także też jest to wyśmienita postać, która nie ma zbytnio ciężkiej mechaniki, ale warto sobie nim pograć dwa trzy mecze przed tym, zanim zaczniemy nim grać na rankedach. Natomiast pozostałe postacie to są typowe fightery bądź co bądź tanki. Jeżeli o to chodzi, mamy tutaj Zaka, Rammusa oraz Popkę. Postacie dosyć mobilne, składające itemy wyłącznie pod tankowatość i tą tankowatością dominują każdego przeciwnika, który stoi na ich drodze. Niezależnie od tego, co złożymy na tego typu bohaterze, może on być naprawdę użyteczny. Nawet kiedy zagramy nim pod full A P z jakimś Echoludenem, też mamy duży priorytet, bym powiedział. Lee Sin ma zasadniczo tak samo, bo naprawdę ma wyśmienite walki jeden na jeden na większość bohaterów, na jakich gra, jednocześnie z Goredrinkerem, Sterakiem czy chociażby tym Black Cleaverem. Natomiast pozostałe kwestie, Karthus oraz Kindred, postacie dosyć skomplikowane, bym powiedział, natomiast z Karthusem niezależnie ile razy się wywalimy, zrobimy zawsze największy damage w rozgrywce za pomocą jednego przycisku Erki. Sama Kindred sobie, jeżeli zdominuje przeciwnika we wczesnym etapie gry, pozbiera kilka staków, sama jest w stanie wykierować rozgrywkę jeden na dziewięć i nie potrzebuje żadnych teammateów, żeby zrobić pentakilla. Także polecam serdecznie wykorzystywać te postacie, a my przechodzimy do samej topki tego odcinka. A teraz to, na co wszyscy czekali, czyli tier S, zestawienie najlepszych bohaterów, których warto wybierać w aktualnym patchu. Pozdrawiam standardowo każdego użytkownika, który scrolluje materiał właśnie do tego momentu i zaczynając analizę tych wszystkich postaci, powiem wam tak. Diana, Kianka oraz Nocturne to postacie topowe, bym powiedział, z tego całego zestawienia, ponieważ Dianka otrzymała całkiem ciekawego buffa na skalowanie się z mocą umiejętności na umiejętności biernej, plus dostała buffa na skalowanie obrażeń zadawanym potworom, przez co jest jeszcze większym potworem niż się wydawało. Dodatkowo Nocturne sam w sobie meta Lethal Tempo, meta Axiom Arca, czyli nowego przedmiotu, skraca tak idealnie jego czas odnowienia, że diamenta to wy możecie wbić od tak o, po prostu. Wystarczy grać Nocturnem, a gierki same przyjdą z góry do dołu. Kianka zaś jest taka trochę, bym powiedział, spektakularna i naprawdę ciężka mechanicznie. Nie każdy potrafi nią grać, natomiast kiedy się wyuczycie tego bohatera, odczujecie jego prawdziwy potencjał oraz naprawdę niezbalansowane obrażenia, dlatego mimo tego, że ta postać dostaje nerfy, i tak moim zdaniem to jest topowy dżungler, który naprawdę zasługuje na to właśnie miejsce w rankingu. Natomiast z pozostałych kwestii, z pozostałych bohaterów, mamy tutaj również postacie, które wykorzystują idealnie metę, idealnie nowe zestawienie przedmiotów, runek i tak dalej. Hecarim oraz Nunu to kolejni bohaterowie, którzy w idealnym stopniu wykorzystują swój potencjał poprzez składanie drapieżnika w runach oraz Huntera, który skraca czas odnowienia aktywacji przedmiotów, przez co taki Hecarim coraz częściej używając mobilności zwiększa swoje obrażenia, a taki Nunu, który buduje się pod full A P obrażenia, no to z takim Predatorem biegnie trzysta na godzinę ze swoją śniegawą, której nie jest się w stanie dosłownie zdodżować, także uważam, że wykorzystanie bardziej Nunu teraz pod A P ma bardziej praktyczny sens niż składanie go pod tanka, ale ta postać i tak jest O P. Co chwilka się leczy, co chwilka zadaje potężne obrażenia, więc na low elo polecam go składać pod tanka, a na wysokim progu rankingowym pod full A P.
z Rocket Beltem na przykład. Natomiast pozostałe kwestie, mamy tutaj Kha'Zixa oraz Kayna, dwie postacie, które idealnie wykorzystują runkę First Strike, czyli za każdym razem, kiedy rozpoczynamy jakąkolwiek walkę, nawet kiedy nie zabijemy danego przeciwnika, wyfarmimy dużą ilość gotówki i nawet możemy się zadłużać w sklepie przez te runy, przez to jeszcze szybciej zdobywamy swoje kluczowe przedmioty. Amumu oraz Viego nie są też tutaj również bez powodu, ponieważ sam Amumu w sobie ma genialne walki jeden na jeden. Od momentu, kiedy ta postać praktycznie dostała reworka, jest nie do zatrzymania. Głównie buduje się na nim faktycznie full tanka, natomiast tą tankowatością dominuje w każdym stopniu danego przeciwnika, plus również Rylajkę, którą się kiedyś składało na Amumu, dostała teraz buffy, także ta postać nie dość, że jest O P, to jeszcze może być jeszcze, jeszcze bardziej w mecie. Viego też nie jest tutaj bez powodu, ponieważ na wysokim progu rankingowym kieruje dosłownie gierkę po gierce. Praktyczne zastosowanie jest takie, że możemy wykorzystać go na przeróżne sposoby, składając przeróżne itemy mityczne, składając przeróżne runy i tym podobne. Oraz dodatkowo, no sama postać wymaga trochę praktyki, natomiast kiedy tą postać tak w stu procentach ogarniemy, to stylując odpowiednio dane dusze przeciwnika możemy wykierować fight samemu, bo temu damy shielda, tam do tamtego doskoczymy na resecie, tamtemu zadamy większe obrażenia i tak dalej. Postać sama sobie jest niezbalansowana, dlatego na ten tier również zasługuje. Także tak podsumowując cały odcinek, prezentuje się cała tier lista dżunglerów. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj dodatkowych pytań, czym warto grać w dżungli, także to by było na tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału do końca, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić taktycznej łapki w górę, subskrypcji na kanale, by być na bieżąco. Zapraszam, moi drodzy, również na codziennie odbywające się na moim kanale audycje na żywo, gdzie omawiam tego typu bohaterów oraz z nimi od czasu do czasu pogrywam. Także do zobaczenia, z tej strony MaikelB, strzała.